Dobry. Kamraty, kamratki, idźcie na wybory. Welowanie sōm tak prawie już, no, tydziyń, 2 dni i bydziecie mogli welować. Bydziecie mogli welować, a na kogo, jak niy wiycie, to je takŏ gazeta, sie pokŏzała. Ô, tukej, że 13 października idzie welować i tam je instrukcyjŏ do tych, co niy wiedzōm, jak to zrobić, żeby dobrze było dlŏ Ślōnska i Ślōnzŏkōw. A nojlepij jeszcze sie przeczytać takõ ksiōnżka. Widzicie, tak z bliska ekstra dzisiej, coby sie ta ksiōnżka szło pokŏzać, kerõ przeczytołech blank gibko, jeszcze dŏwno tak gibko niy przeczytoł ksiōnżki. I to je ksiōnżka, jak tu piszōm, wcale niy do dzieci, ino do dorosłych, ô historyji. Nojlepsze ciekawostki, kere napisoł niyjaki Jan Lubos. Na pewno go z internetu znŏcie. Przeczytejcie, bydziecie wiedzieli, po jakimu trzeba welować na Ślōnzŏkōw i że Ślōnzŏki to niy żŏdne gupieloki, Ślōnzŏki to sōm mōndre ludzie, a jak sie kształcōm, to robiōm kariery na cołkim świecie i we wszelkich możliwych dziedzinach. Tak że pamiyntejcie, z Pōnbōczkiym, idźcie welować.